Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie w wieczornym materiale. Drodzy Państwo, pamiętacie na pewno podróże Mateusza Morawieckiego do Stanów Zjednoczonych. Nikt go nie poznał, tam musiał tłumaczyć, że jest nawet w Wikipedii. Później by Mateusz Morawiecki udał się na Węgry, udał się też do Rumunii. No na Węgrzech dowiedział się, że azylu nie dostanie, bo Orban już azylu udzielać nie będzie. Udzielony azyl Romanowskiemu sporo już Orbana i Węgry kosztował. Orban nie będzie ryzykować. Zresztą PiS nie jest mu już do czegokolwiek potrzebny. Szczególnie, że te środki, które pisowcy zgromadzili w węgierskich bankach, cóż, zawsze można przejąć. Rumunia jest takim, można powiedzieć, ostatnim miejscem, gdzie gdyby wygrał kremlowski kandydat, to tam ewentualnie jeszcze Morawiecki mógłby się schronić w pałacu prezydenckim, może jakieś akty łaski, czy azylu, jakieś specjalne, niestety przepisów rumuńskich nie znam, za to wiem, co się, że tak powiem, co w trawie piszczy. Dlaczego Morawiecki w tej chwili tak bardzo panikuje? Zresztą na platformach społecznościowych straszne rzuca kalumnie na Tuska, próbuje walczyć jak lew. No ale wiecie, jak to było? Walczył jak lew, zginął jak muchy. Otóż, mili Państwo, okazuje się, że Paweł Szopa, właściciel marki Red is Bad, firma należy chyba jeszcze do jego matki, jak wiecie się, przepraszam za określenie, spruł w areszcie, byleby wyjść, złożył kaucję i to jeszcze w kryptowalutach i zeznał wszystko, co tylko wiedział. Na podstawie zeznań Szopy zatrzymano już w tej chwili kolejne osoby z firm, które były na liście tych, którzy mieli zarabiać. Mieli zarabiać w tym przestępczym układzie, który stworzył Morawiecki i spółka. Mamy Kuczmierowskiego, Szopę i wielu, wielu innych. Tam pojawiają się też firmy różnych branż, które były jakby zainteresowane, by sprzedawać towary i usługi do Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych za zawyżone oczywiście kwoty, aby później tymi pieniędzmi się dzielić. Podobnie jak w przypadku Dariusza Mateckiego, długo, cały czas czekamy na to, by nagle pojawił się wniosek o uchylenie immunitetu Morawieckiemu wraz z wnioskiem o wydanie przez Sejm zgody na zatrzymanie i ewentualny areszt.
Zeznania, które złożył, proszę Państwa, Szopa, tutaj niestety, choć bardzo bym chciał wymienić listę firm, byście byli Państwo szczerze zaskoczeni, też byłoby to trochę clickbaitowe, bo przecież można byłoby pogrzebać w tych firmach, zobaczyć, kto tam jeszcze jest. No ale, tak powiem, cierpliwości, ważne, że ważna jest ta świadomość, że zmierza to ku nieuchronnemu końcowi i moje źródło twierdzi, że jeszcze przed wyborami prezydenckimi, jako taką, można powiedzieć, wisienkę na torcie, Morawiecki ma usłyszeć zarzuty. Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę na ten drobny niuans, drobny, niedrobny, to wobec Mateckiego wniosek o uchylenie immunitetu był już gotowy w kwietniu, ale pewien polityczny pragmatyzm, czy nazwijmy to cynizm, doprowadził do spowolnienia rozliczeń. Wielu z tych ludzi już dawno powinno siedzieć w aresztach. Tak się jednak nie stało i decyzja zapadła taka, że jak pamiętacie, mówiłem o tym, że tuż przed wyborami rozpocznie się festiwal zarzutów i rozprawa z pisowcami, ale nie w całości. Nie w całości, bo przecież jeszcze coś musi być na deser. A tych deserów będzie całkiem sporo, bo mamy pierwszą turę. Ja liczę na to, że Rafał Trzaskowski w pierwszej turze wygra, no ale jeszcze jest druga tura, więc coś właśnie na ten deser musi zostać, by, powiem, tuż, tuż przed z przytupem poszło kilka wniosków o uchyleniu immunitetu, czy też zatrzymania tych, którzy immunitetami chronieni nie są. Areszt pozytywnie wpływa na rozmowność, tak to ujmę, Mateckiego. Szopa jest na wolności, mocno się, jakby to powiedzieć też kolokwialnie, zakopał. Ma status świadka koronnego, tego małego. Myślę, że nie uniknie oczywiście wyroku, ale póki co siedzi z mamą, więc jest mu dobrze, w miarę dobrze, choć może tylko wspominać czasy, gdy jeździł sportowymi samochodami, bądź bywał w swoich apartamentach, ekskluzywnych apartamentach w prestiżowych miejscach. I Mateusz Morawiecki, bo jeszcze takie układy oni mają, żeby się czegoś tam dowiedzieć, wie o tym, że raz jakakolwiek próba ucieczki, bo nie ma dokąd w tej chwili, no może poza Białorusią, ale tego nie zaryzykuje, bo dużo by go to kosztowało. W zasadzie wszystko by go to kosztowało, bo oni wiedzą, ile on ma pieniędzy, ile mieć może, więc powiedzą, jeżeli chcesz, to musisz niestety za to zapłacić. A Morawiecki należy do tych chciwych. On lubi Pieniądze, lubi je zbierać, niekoniecznie zarabiać, zbierać, bo przecież nie poszedł do polityki dla pieniędzy, prawda? Opowiadał o tym, że już jest tak bogaty, że nie musi. Te nieruchomości, w których on jest właścicielem, część została wystawiona na sprzedaż, ale tam, gdzie się pojawia nazwisko Morawieckich, to jest ciekawostka, nikt nie będzie ryzykować. Czyli jeżeli pojawia się nieruchomość, której właścicielką jest żona Morawieckiego, to każdy, kogo stać na zakup takiej działki, mówi, u nie, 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 to może jednak nie. Bo wie o tym, że te nieruchomości może są w dobrych cenach, ale nikt nie będzie robić zapasera, ani nikt nie straci. Bo przecież ktoś zapłaci grube miliony, a potem przyjdzie prokuratura i mu to odbierze. Wiecie, konfiskata rozszerzona, trzeba się było domyśleć, trzeba było wiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Teraz Morawiecki jest w totalnej panice, bo zostały mu tygodnie. Tygodnie uciekać nie ma praktycznie dokąd, chyba że będą to Stany Zjednoczone, tak jak mówiłem, złota wiza, choć to jeszcze nie działa. Ale też w momencie, kiedy prokuratura zdecyduje się na taki krok już konkretny tuż przed wyborami, moje źródło twierdzi, że może się to odbyć na przełomie kwietnia i maja. Taka czynność procesowa. Mogłaby się odbyć teraz, no ale teraz nie będzie efektu. Jeżeli sondaże frekwencyjne będą słabe, no to trzeba będzie zachęcić opinię publiczną, czyli nas, wyborców, powiedzieć, proszę, jest Morawiecki, za chwilę będzie Ziobro. I inni. Wtedy wszyscy powiedzą, dowiózł Tusk, premier rzecz jasna, dowiózł pan premier, jest to, co chcieliśmy, tak, ci najważniejsi. Cynizm, pragmatyzm, zwał jak zwał. Po ponad roku już możemy sobie powiedzieć, że trzeba będzie kiedyś zadać pytanie, za czas niedługi, dlaczego nie rozliczano wtedy, kiedy można było rozliczać. Ja tylko przypomnę, że za to, że Matecki nie poszedł wcześniej za kraty, przypłaciła to zdrowiem posłanka Magdalena Filiks, ponieważ ten hejter dalej był na wolności i dalej szczuł. Więc mamy straty. Na te pytania rządzący będą musieli za jakiś czas odpowiedzieć w takiej czy innej formule.
Ale zeznania Szopy, które totalnie obciążyły Morawieckiego, jego środowisko i wiele, wiele innych osób zamieszanych w ten proceder, tu chapeau bas dla śledczych, którzy jednak skupili się na wyciągach, jak przepływały te pieniądze, co się z tymi pieniędzmi działo. Stąd kolejne były dwa zatrzymania, przeszło oczywiście bez echa przedstawicieli spółki, która 226 baniek, mówiąc kolokwialnie, przewaliła. To by było na tyle, drodzy Państwo. Tak chciałem Was poinformować, żebyście wiedzieli, bo jednak potrzeba odrobiny tej takiej nadziei w sercach, że ten bezczelny kłamca, bezkarny kłamca, to są jego ostatnie podrygi. A ja życzę Państwu w związku z tym miłego wieczoru. Przepraszam dzisiaj za to spóźnienie o godzinie 14. Nastąpiła jakaś piramidalna pomyłka, bo zaplanowany na 14 materiał ukazał się nagle na 15 i chyba był gdzieś jakiś błąd techniczny. Pozwoliłem sobie napisać do supportu, do naszego też opiekuna, bo mamy takowego, z prośbą o sprawdzenie, co się takiego stało, bo też i wyjaśniłem, że godziny nadawania materiału w naszym kanale są ściśle określone, 10, 14 i 20 i gros Państwa jest do tego przyzwyczajonych, a ja, jeżeli jest później dłuższe niż 15 minut, tam 20, to oczywiście daję znać. Na koniec jeszcze raz chciałbym serdecznie, z serca podziękować wszystkim tym, którzy wpadli na pomysł nowego biurka i też zainicjowali zbiórkę na biurko. Biurko już jest, ja dziękowałem, ale pozwólcie, że podziękuję jeszcze raz, bo jestem przeszczęśliwy, też mam więcej miejsca. Rośnie sterta papierów, notatek na biurku. Przepraszam, że go nie pokazuję, ale wiecie, to jest i filiżanka, tak, nie jedna. Prawie już dostałem ochrzan od Ani, że tych filiżanek nie usuwam. Ale już mam takie biurko, można powiedzieć, kogoś kreatywnego. No ale szefowi się słuchać trzeba, więc będę musiał zaprowadzić korporacyjny porządek na biurku, czyli po zakończeniu pracy biurko musi być czyste, bez żadnych dokumentów. To jeszcze raz, dobrego wieczoru, drodzy Państwo, i widzimy się jutro o 10.